Czy zdarzyło ci się powiedzieć kiedyś coś niestosownego? Na pewno tak, zdarzyło się to każdemu z nas. Może byłaś, byłeś na rodzinnej kolacji i przy stole coś powiedziałaś, ale już po chwili zorientowałaś się, że może nie powinnaś tego powiedzieć. Albo że ten żart był niestosowny, nie na miejscu. I nie miałeś intencji nikogo urazić i pewnie nawet tak się nie stało, ale później, kiedy analizowałeś tą sytuację, pomyślałeś, że jednak ta uwaga, że to, co powiedziałeś, nie było do końca stosowne. Niektórzy księża lubią podzielić się jakimś żartem podczas głoszenia kazania. I przyznam się, że ja też tak czasem robiłem. Nie zawsze, ale i kilka razy i w większości wszyscy się śmiali. Ale wyobraźcie sobie, jaki był wstyd, jak po podzieleniu się małym żartem nikt się nie zaśmiał. Nikt, tylko cisza w kościele. Możesz sobie wyobrazić, jak się wtedy czułem. Dlatego bardzo lubię świętego Piotra, bo on zawsze chce dobrze, ale nie zawsze mu to wychodzi. Nie zawsze wie, jak się zachować. Wydaje mu się, że powinien coś powiedzieć, ale nie wie do końca co. I pewnie lepiej by było, jakby siedział cicho i nie wystawiał się na pośmiewisko. Tak jak my wszyscy, czasem lepiej nic nie mówić. I na tej górze przemienienia Piotrowi wydaje się, że musi coś powiedzieć, że musi zadziałać. Panie, dobrze, że tu jesteśmy, jak chcesz, to postawię trzy namioty, jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Piotr nadal nie zdaje sobie sprawy z tego, co się tak naprawdę wydarzyło. Jak ogromny przywilej spotkał jego i Jakuba i Jana. Zostali wybrani, aby poczuć przedsmak nieba. Jezus zabrał ich na tą górę, aby mogli doświadczyć ten moment przemienienia, aby w ciszy obserwowali to wydarzenie, wsłuchali się i byli zdumieni. Tam nie ma miejsca na żadne komentarze. Zostali wybrani, by doświadczyli chwały Bożej. Tak, Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Bardzo dobrze. Od tego momentu nie powinni już mieć żadnych wątpliwości. Słyszą przecież od Boga: ten człowiek, Jezus, to naprawdę jest mój umiłowany Syn, Jego słuchajcie. I to jest najlepsza rada dla Piotra, Jakuba i Jana, dla każdego z nas. Słuchaj Jego, słuchaj Jezusa. Tylko słuchaj, nie musisz wiele gadać. Słuchaj Bożego umiłowanego Syna. I być może jesteś jak ten Piotr i kiedy się modlisz, nie wiesz co mówić, nie wiesz jak modlić się do Boga, co takiego masz Mu powiedzieć i o co wypada Go prosić. A może kiedyś tam miałeś, miałaś sprawę do Boga, ale później zorientowałaś się, że nie była to ważna prośba i dzisiaj się tego nawet wstydzisz. I może tak jak Piotr, ciągle myślisz, że wypada coś powiedzieć.
A Pan Bóg powiedział: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Jego słuchajcie. A nie powiedział: to jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, do Niego mówcie. Nie musisz mówić, ale musisz słuchać. I bierzmy się do roboty z Panem Bogiem.
Born and raised in a world embraced by the fate of us all. The writing's on the wall. We were born and raised. I came up.